Royal Dominicus Studio.
Witam Państwa, RojuS w wiadomości. Ten tydzień przyniósł wielkie wydarzenia, mianowicie Dzikie Pola wybudziły się. Ruszył fanpage Dzikich Pól. Link na zdjęciu w prawym górnym rogu. Zachęcamy do polubień. Mapy i frakcje zostały wylosowane, filmy z losowań w górnym rogu, a temat na Dzikich Polach na pasku dolnym. Zachęcamy do obejrzenia. A teraz przerwa na reklamę. Ficu szuka klanu. Informacje. Staż w grze cztery lata. Nick Ficu. Wiek siedemnaście lat. Szuka dobrego klanu, w którym są ludzie niedziałający mu na nerwy. To jest żadnych Azorków, Jakimów i tym podobnych. Ma T S i mikro, ale rzadko tego używa. Dobrze walczy głównie bronią dwuręczną, ale jednoręczną też sobie daje radę. Poprzednie klany P W, C U A, Rokoszanie, H P, W K i Karios. Ale to jeszcze nie wszystko. Klany, w których gra pod innymi nickami to Czwarty Regiment Rajtarski, P W H, Hochu, C K R, dawne G K P, Gildia Z. Polecamy go serdecznie. Nasze studio organizuje event Wielkanocy. Zapraszamy do udziału. Więcej na Dzikich Polach. Rada podniosła nowe uchwały. Nowe ustanowienia Rady to: mapy i frakcje są losowane na każdą kolejkę przed rozpoczęciem sezonu. Drużyny zmieniają się frakcjami po pięciu rundach każdej mapy. sto procent Friendly Fire. tysiąc złota na początku oraz sto procent wynagrodzenia za rundy i walkę. I ostatni piąty punkt. Chanat Krymski jest dalej zakazany. A teraz zapraszam na sport u Dominikusa, a potem na krótkie ogłoszenie od studia. Zapraszam.
Royal Dominicus Studio. Royal Dominicus Studio.
Witam Państwa, Dominikus w wiadomościach sportowych. Dziś zobaczymy sobie na sakwę graczy i kto ma szansę wygrać najwięcej monet u karczmarza. Najpierw zobaczymy na sakwę graczy. Jak na razie wygrywa Azorek. Drugi jest Serge Kowal, trzeci Tony, czwarty Zagłoba, piąty Adek dziesięć. A teraz przejdźmy do karczmarza. Najwięcej może wygrać Snapper, który postawił na mecz T D A C U A aż piętnaście tysięcy monet. Na dziś to będzie wszystko. Żegna Państwa Dominikus.
Royal Dominicus Studio.
Drodzy widzowie, z okazji Świąt Wielkiej Nocy życzymy Wam miłych, radosnych, udanych świąt, smacznego jajka, mokrego dyngusa, no jak to mówią.
Aleluja i do przodu.
Royal Dominicus Studio.